Cześć, nazywam się Natalia i witam Was w moim dzierganym niebie. Dzisiaj zaczniemy od mini włóczkowego haulu. Byłam ostatnio na spotkaniu w Brioszce, tym razem w środę. Oni spotkania mają tak, że w jednym tygodniu są we wtorki, w drugim w środę i ostatnio na obu udało mi się być. W przyszłym tygodniu niestety nie będę miała takiej możliwości, ale może w jeszcze kolejnym też się tam wybiorę, bo spotkania są bardzo fajne. I pokazuję Wam, co udało mi się kupić. Na początek idzie Arwetta od Filcolany. Tak wygląda, jest w bardzo ładnym odcieniu białego koloru. Nie jest taka kremowa, jak zazwyczaj te kolory właśnie niestety są. Ciężko jest dostać coś <laughs> bardziej białego. I mamy tutaj tak, osiemdziesiąt procent Superwash Merino Wool i dwadzieścia procent nylonu. I w pięćdziesięciu gramach mamy tu dwieście dziesięć metrów. Przewidziana jest ta włóczka na druty dwa i pół do trzech milimetrów i próbeczka wychodzi nam około dwudziestu ośmiu do trzydziestu dwóch oczek w dziesięciu centymetrach. Pewnie w zależności właśnie jak tutaj przerabiamy, którymi drutami i tak dalej. Kolor to numer sto. Ja sobie tych moteczków zamówiłam, zamówiłam, zakupiłam dziewięć sztuk i planuję z podwójnej nitki właśnie tej Arwetty w połączeniu z moherem Bliss zrobić jakąś bluzeczkę, myślę, że coś ażurowego, takiego trochę świątecznego, ale świątecznego nie, nie na święta Bożego Narodzenia, tylko takiego świątecznego, <laughs> niedzielnego do noszenia, czy właśnie na Wielkanoc, czy na Boże Narodzenie, czy na jakieś urodziny, imprezy. Coś takiego bardziej eleganckiego właśnie, jakiś taki sweterek z tego bym widziała. I zdecydowałam się, że tej Arwetty będę e, używała podwójną nitkę, żeby <laughs> tym razem nie było to aż tak cieniutkie jak e, ostatnio większość moich projektów. E, dlatego będę robiła tutaj e, dwie nitki tego, jedną tego. E, Moheru Bliss mam trzy motki, więc jest to dziewięćset metrów. A tutaj dwieście dziesięć, też dwoma nitkami wychodzi coś około dziewięciuset metrów, troszkę więcej. Więc myślę, że jakaś taka bluzeczka właśnie powinna mi z tego wyjść. I próbkę robiłam tylko na takich cieniutkich drutach, bo żadnych ze sobą innych nie miałam. I wyszło to brzydko, więc nie będę Wam w ogóle <laughs> pokazywała tamtej części. Ale planuję też zrobić sobie próbeczkę jakimiś grubszymi drutami, może nawet czwórkami. I wtedy Wam pokażę, jak to połączenie wygląda razem, jak wyglądają dwie nitki tego <laughs> i, No zobaczymy, co z tego mogę zrobić. Jakieś wzory mam już na oku, ale jeszcze nic konkretnego nie wybrałam, bo właśnie nawet nie wiem, jaka ilość oczek będzie mi tutaj wychodziła z tego połączenia. I to jest pierwsza włóczka właśnie, którą udało mi się w brioszce kupić. Dalej zdecydowałam się też na taką włóczkę z Filcolany. Jest to Wilia. I tutaj mamy sto procent alpaki. W pięćdziesięciu gramach mamy sto sześćdziesiąt pięć metrów i jest to kolor dwieście siedem. Jest on taki bardzo ładny, ciepły, beżowy. I tutaj mamy druty trzy, trzy i pół i dwadzieścia cztery, dwadzieścia sześć oczek w dziesięciu centymetrach. I tutaj tą włóczkę przeznaczę na wzór, który ostatnio zakupiłam na promocji u projektantki. Wrzucam Wam nazwę, bo nie pamiętam. I pokażę Wam też, jak on wygląda. Będzie to takie piękne, koronkowe, ażurowe body dla mojego malucha. <laughs> Zdecydowałam, że to będzie taki pierwszy udzierg, jaki wykonam. Wydaje mi się, że może być i chłopięcy, i dziewczęcy. Może <laughs> troszkę bardziej jest <laughs> przez te ażury taki dziewczęcy, ale dlatego wybrałam też kolor beżowy, żeby można było <laughs> założyć i dla jednej, i dla drugiej płci. I zobaczymy, jak tutaj <laughs> to wyjdzie. Bardzo mi się ten wzór podoba. Wydaje się taki bardzo dopracowany, precyzyjny. No i myślę, że w tym malutkim udziergu będzie to ślicznie wyglądało. Do takich moteczków kupiłam trzy i myślę, że na najmniejszy rozmiar to będzie właśnie idealna ilość. I brioszka pewnie, jak wiecie, nie wiem, czy jeszcze to trwa, jak wrzucam Wam ten filmik, ale może, może jeszcze coś uda Wam się zdobyć. Wyprzedają się z Dropsa, dlatego mi udało się dorwać w przecenie włóczkę Alaska. Mamy tu sto procent wełny, w pięćdziesięciu gramach mamy siedemdziesiąt metrów, próbeczka to jest siedemnaście oczek w dziesięciu centymetrach i przewidziana jest ta włóczka na druty pięć milimetrów. Ja mam cztery takie moteczki i będę z niej robiła kapcie filcowane, które w tamtym roku robiła Magda, pani Magdalena. I Dagna też wrzucała tutorial na takie kapcie. I stwierdziłam właśnie, że z tej włóczki je wykonam. Kolor bardzo mi się podoba, taki ciepły brąz. Zastanawiałam się nad jaśniejszym jakimś odcieniem, ale stwierdziłam, że na kapcie chyba jednak bardziej praktyczny będzie taki trochę ciemniejszy. I tutaj dla Was mam też jeden pomysł, jeszcze sama nie wiem, jak to wyjdzie, ale stwierdziłam, że dosyć dobrym pomysłem będzie zrobienie na dole kapci z czegoś takiego kropeczek.
To jest <laughs> płyn maskujący do malowania. Ja kiedyś w szkole, jak malowałam akwarelami, to właśnie czegoś takiego używaliśmy, żeby zostawić na kartce białe miejsca. To jest taki, hmm, taki płyn, który zamienia się potem w żelek i jak skończymy malować, to to odklejałam i potem pod spodem była zwykła biała kartka bez tej części zamalowanej farbą. Ale właśnie jak jest zastygnięte, to jest to w formie takiego żelka, trochę jak na skarpetkach antypoślizgowych. Więc myślę, że do tych kapci całkiem dobrze by się to sprawdziło. Wydaje mi się, że nie powinno się to yy, odczepiać od tego materiału, bo raczej yy, <laughs> zawsze był problem, żeby to usunąć, a nie na odwrót. Yy, I coś takiego spróbuję do tego wykorzystać. Yy, trochę śmieszny pomysł, bo <laughs> nie jest to zupełnie związane yy, właśnie z przeznaczeniem, które ja dlatego wymyśliłam, tylko jest to produkt do malowania, malarski, artystyczny. Ale właśnie tak wydaje mi się, że będę chciała zrobić. Możecie mi <laughs> powiedzieć, czy kiedykolwiek czegoś takiego próbowałyście, czy faktycznie ma to sens i zostanie tak, jak mi się wydaje w takiej formie, czy nie popsuję tego w żaden sposób. I oczywiście będę chciała to nałożyć dopiero po sfilcowaniu, jak już będą te kapcie gotowe. Więc takie na razie e, mam najbliższe plany z tych włóczek, e, które udało mi się w ostatnim czasie zakupić. E, jednocześnie nagrywam Wam jeszcze film o kardiganie, który robię. Jeszcze nie jest on skończony. E, leży tutaj ze mną, ale w tym <laughs> odcinku na razie nie mówię jeszcze, e, na jakim jest etapie, ani nic, bo e, wydaje mi się, że lepiej to zostawić na tamten osobny odcinek, żeby wszystko było takie poukładane <laughs> i miało po prostu swój porządek. Ale wracam do Was jeszcze z jedną rzeczą, którą pokazywałam jakiś czas temu, a miał być jeszcze jeden update. I jest to ta torba z alpaki boucle. Doczekała się już w środku materiału wszytego, podszewki. Taki zwykły biały materiał jakiś z domu <laughs> zabrałam, znalazłam coś. Stwierdziłam, że i tak nie będzie tego widać, więc nie ma co czegoś konkretnego tutaj kupować. I ma też łańcuszek taki złoty, przyczepiłam go tutaj na bokach. Teraz już się nie odczepi, tylko bardzo dobrze się trzyma, przez to, że jest ta podszewka. I mam gotową torbę. Tak się prezentuje i myślę, że będzie bardzo fajna do e, noszenia właśnie teraz na jesień i zimę, bo ma taki e, bardzo przytulny e, charakter, a przy tym jest e, dosyć pojemna, naprawdę sporo mogę tutaj zmieścić. Ostatnio miałam ją właśnie na tym spotkaniu, jeszcze <laughs> bez paska, wtedy się go jeszcze nie doczekała. E, I zmieścił mi się tutaj cały projekt, ten sweter ze wszystkimi motkami, które miałam przy sobie.
I jeszcze trochę rzeczy takich typowo torebkowych, jakiś portfel, telefon, klucze, e, <laughs> więc jest naprawdę pojemna i e, wszystko, co dziewiarka potrzebuje mieć ze sobą pod ręką, e, można w nią zapakować. Także tak się prezentuje torba. I na ten moment e, w update'cie to wszystko. Będę do Was przychodziła z kolejnymi e, udziergami i z postępem, jak mi idzie dzierganie. W pierwszym tygodniu e, pogromców zapasów u Agi Kuczyńskiej na Instagramie udało mi się zdobyć e, nagrodę, więc chciałam Wam pokazać, e, jak ona wygląda, bo już do mnie właśnie przyszła, odebrałam paczkę i e, bardzo mi się podoba, <laughs> od razu Wam powiem. Wydaje mi się, że nie da się nawet tego ukryć e, po moim uśmiechu. E, więc pokazuję Wam, co dostałam. Sponsorami nagród e, w tym konkursie w pierwszym tygodniu były kokonki, e, a ja zdobyłam właśnie tą pierwszą główną nagrodę, e, którą był taki piękny, skórzany organizer od kokonków. Mi się wydawało, że będzie on trochę mniejszy, więc zobaczcie, jaki jest naprawdę ogromny. Myślę, że spokojnie jakąś, może niewielki sweter, ale nawet taką większą robótkę możemy tutaj sobie zmieścić. Ja w środku <laughs> już coś tam włożyłam, więc wnętrza Wam nie pokażę, bo jest tam bałagan. Ale tutaj, tutaj z przodu mamy też taką małą przegródkę. Nie jest u mnie ona jeszcze zagospodarowana i możemy sobie tutaj powkładać jakieś akcesoria, druty czy cokolwiek innego. Mi naprawdę ten organizer się podoba. Z tego co wiem, jest dostępny też w innych kolorach, bo można było sobie tam wybrać jakieś błękitne, niebieskie, czarny. Mój wzrok od razu pobiegł do tego brązowego, jak wiecie, <laughs> to ja najbardziej właśnie najchętniej takie kolory wybieram. I taki organizer u mnie teraz się pojawił. I dodatkowo e, mogłam sobie zamówić też kokonka. E, jest to kokonek e, Nature, czyli stuprocentowa bawełna. E, są to trzy nitki, tysiąc dwieście metrów, czyli mamy tutaj e, dwieście dziesięć gramów i kolory, jakie sobie wybrałam, tak się prezentują. Coś tu już <laughs> zaczęłam, więc ta nitka będzie się ciągnęła. E, kolory są to tak. E, szałwia, lody pistacjowe, biel, beza, beż i ciemny beż. Czyli mamy sześć kolorów. E, ciemny zielony, jasny zielony, <laughs> biały, złamana biel, e, kremowy i e, beżowy. E, no i co? Ja jeszcze z kokonków nigdy nic nie robiłam, e, a tutaj <laughs> plan jest taki, e, żeby ten kokonek dodać do włóczki, którą miałam e, w przeznaczeniu na kocyk dla maleństwa. I będzie taki e, tęczowy od zielonego do beżu. Myślę, że będzie to ładny, neutralny kolor właśnie na taki kocyk. Ja będę to łączyła Ja będę to łączyła z kremowym muskatem, więc myślę, że wszystkie kolory tutaj nam się fajnie zgrają. I na razie <laughs> nabrałam oczka tylko, także nie mam tu jeszcze żadnego kocyka pod spodem niestety. Ale myślę, że właśnie fajnie będzie to wyglądało. Na początku z tym beżem będzie dosyć mocny kontrast, później na samym końcu z zielenią myślę, że też. A te wszystkie pomiędzy będą raczej dosyć dobrze się ze sobą blendowały. Nie będzie takiego odcięcia dwóch nitek. Ale wydaje mi się, że i tak mimo wszystko muszę wybrać jakiś bardziej gładki wzór tego kocyka. Pomyślałam na początku, żeby zrobić jakiś taki <laughs> bardziej wypasiony, z dużą ilością e, ażurów albo jakichś warkoczy. Ale teraz, jeśli mam taką e, ciekawą włóczkę, to chyba jednak postawię bardziej na ten kolor niż na samą fakturę, żeby po prostu to mi e, <laughs> tam nie zginęło, żeby nie działo się za dużo na tym kocyku. Ale będzie właśnie takie połączenie i e, <laughs> może troszkę szybciej mi to pójdzie, bo jednak tutaj mamy cieniutką nitkę. E, ten muskat też nie jest jakiś bardzo gruby, wydaje mi się, że on jest na czwórki, ale <laughs> ja ze swoim luźnym przerabianiem na czwórkach bym go raczej nie robiła. E, więc będę przerabiała to razem. E, druty, z tego co pamiętam, wybrałam sobie trzy i pół albo trzy siedemdziesiąt pięć. E, no i będzie powstawał kocyk. Na razie, tak jak mówię, tylko nabrałam oczka, nic więcej nie zrobiłam. Chciałam zobaczyć tak mniej więcej, jakiej wielkości on wyjdzie, ile muszę nabrać tych oczek, jaką sobie tam zrobić próbkę, czy ta wielkość drutów będzie do tego odpowiednia. Więc jeszcze większość decyzji nie została podjęta i <laughs> zobaczymy, co wyjdzie w trakcie, ale będzie w planie właśnie też kocyk z połączenia tego kokonka i muskatu od Dropsa. Przychodzę do Was w moim swetrze. Ostatnio miał on e, premierę, tu Wam pokazuję <laughs> jeszcze, jak wyglądają rękawy. Są one dosyć długie i szerokie, e, ale myślę, że spokojnie możecie sobie to pod siebie dostosować i je skrócić tak, żeby były tylko do nadgarstka, nie zakrywały nam całej dłoni. Testerki e, zwracały na to uwagę, że faktycznie te rękawy są dosyć obszerne, ale możecie sobie to jak najbardziej pozmieniać. A ja Wam właśnie się pokazuję w mojej wersji, takiej bardzo różowej, cukierkowej. I w momencie, kiedy go robiłam, nie byłam kompletnie przekonana do tego koloru, ale jakoś tak miałam ochotę na coś <laughs> żywszego niż zwykle, nie na takie nudne kolory. Robiłam go na przełomie marca i kwietnia, więc wtedy chciało mi się też czegoś takiego żywego i energetycznego. Potem całkowicie go odłożyłam, bo stwierdziłam, że jednak ten róż zupełnie nie jest dla mnie. A w tym <laughs> momencie, jak wróciłam do niego, założyłam go tak naprawdę dopiero dzisiaj.
To no, chyba nawet się trochę przekonuję do tego różu. E, może <laughs> nie jestem jeszcze e, aż tak przekonana, żeby nosić go codziennie tak często jak moje inne swetry, ale myślę, że jednak e, zostanie w mojej szafie i e, raz na jakiś czas go e, będę zakładała. E, no i w planach jest zrobienie jeszcze drugiej wersji tego sweterka, ale może na razie nie będę nic zdradzała, bo mam bardzo dużo planów i jak coś powiem, to potem e, <laughs> niestety e, średnio to wychodzi. Także na razie pokazuję Wam się w tym swetrze. Na Instagramie e, wrzuciłam też rolkę z wersjami testerek e, w różnych wersjach kolorystycznych. Jedna jest nawet e, tylko dwukolorowa, nie e, tak jak u mnie sześcio, nie ma tego efektu ombre, także możecie e, <laughs> zrobić też taką spokojniejszą, e, mniej kolorową e, wersję tego sweterka i też wygląda pięknie. Mm. No i jest on dosyć e, czasochłonny i pracochłonny, e, ale myślę, że warto dla takiego efektu trochę czasu nad nim spędzić. Mam wrażenie, że trochę mam teraz na drutach taki e, bałagan, zaczęte jakoś dużo rzeczy, e, jeszcze nic nieskończone, ale i tak pokażę Wam, <laughs> co e, właśnie rozpoczęłam robić, co e, nowego tutaj na drutach mi się pojawiło. E, o obu projektach już Wam wcześniej mówiłam, a teraz dopiero zaczęłam je robić i e, przechodzimy do pokazywania. Pierwszy jest kocyk. Na razie <laughs> prezentuje się tak, mam troszkę krótkie druty, e, żeby go rozłożyć po całości. E, w przybliżeniu widać bardziej różnicę tych kolorów, że jest on z dwóch nitek, jasnej i ciemnej. No i nie wiem, czy to jest do końca dobry pomysł na zastosowanie takiego warkoczowego wzoru, bo tutaj jest on dosyć słabo widoczny, ale później jak zaczną mi się zmieniać kolory na te jaśniejsze beże, biele czy jaśniutki zielony, myślę, że będzie to dużo fajniej widoczne. No i na razie <laughs> robimy z wzorem. Stwierdziłam, że spróbuję, przetestuję, nie przekonam się, jeśli nie spróbuję, czy będzie to dobry pomysł, czy nie. Wielkość wychodzi dosyć fajna. A chyba nawet jeszcze Wam nie powiedziałam, jak nazywa się ten wzór, bo w tamtym e, poprzednim filmie zastanawiałam się, który wybrać. To muszę go znaleźć. E, wzór znalazłam e, na Ravelry, jest on darmowy. Jest to Little Boy Blue Baby Blanket. E, u mnie nie jest to e, Blue Baby Boy Blanket, tylko raczej e, beige and green <laughs> ombre. E, ale sam wzór e, zastosowałam właśnie z tego wzoru. I są to dosyć fajne warkoczyki. Na razie efekt mi się e, podoba, ale myślę, że będzie on jeszcze lepiej wyglądał e, właśnie jak będą te kolory jednakowe bardziej, zbliżone do siebie, bo tutaj trochę się zlewa z moim spotem. Źle się ubrałam <laughs> do nagrania tego fragmentu.
Tutaj no, jest to średnio widoczne jednak, a na bardziej gładkim kolorze będzie, będą się bardziej wybijały te warkocze. No i co, kocyk dosyć przyjemnie się dzierga, przez to, że nie mamy tutaj same, samych oczek prawych, nie ma czegoś takiego, że na drugiej stronie są same lewe, które nie <laughs> bardzo lubię robić, tylko mamy tutaj sporo właśnie ryżu, potem są warkocze, w których też pomiędzy nimi są oczka lewe, więc na drugiej stronie są prawe i raczej się to jakoś tak równoważy, że mamy połowę takich, połowę takich oczek i nie jest to takie nudne w jednym okrążeniu. Wzór też jest dosyć prosty, bo już wydaje mi się, że po takim fragmencie zapamiętałam, jakie są kolejne kroki, które muszę wykonywać. Nie ma czegoś takiego, że cały czas muszę patrzeć do schematu. No ale na pewno będzie się to dosyć długo dziergało. Próbkę w sumie nawet nie wiem, czy, czy taka sama mi wyszła. Stwierdziłam, że przy kocu nie ma to za dużego znaczenia i będę e, robiła tak, jak mi się podoba. Wielkość myślę, że wychodzi ok. Będzie on trochę jeszcze większy, bo tutaj jest e, trochę ściśnięty na tych e, drutach, więc może mieć około metra. Nie mierzyłam go dokładnie, e, ale to musiałabym przełożyć na jakąś żyłkę pomocniczą, żeby sprawdzić, e, jakiej jest szerokości. W drugą stronę nie mam <laughs> pojęcia, jaki wyjdzie. E, będę chciała zużyć po prostu całą włóczkę, jaką mam. A raczej chcę się dopasować do kokonka, żeby wykorzystać też cały ten e, zielony odcień. Na zdrowie. <laughs> A ym, Florcia. A włóczki y, muskat od Dropsa mogę mieć trochę mniej, y, ale myślę, że nie będzie problemem jej y, dokupienie. Jest ona dosyć tania, więc y, mogę y, kupić więcej motków. No i chcę zrobić jak największy ten kocyk. No i kolejną rzeczą, jaką e, zaczęłam robić, jest rękawiczka dla mojej mamy. Też Wam opowiadałam, e, który wzór wybrała. E, wrzucę go jeszcze raz w opisie. E, ja to robię z włóczki Rosarios Jak, tylko e, stwierdziłam, że jednak będę dziergała nitką podwójną, a próbka i tak <laughs> wyszła mi e, trochę mniejsza. We wzorze jest, e, z tego co pamiętam, dwadzieścia jeden oczek, u mnie są to dwadzieścia cztery oczka, ale e, mam wrażenie, że przy skarpetkach ta włóczka dosyć mocno się e, rozciągnęła, więc e, tutaj może też e, się rozciągnie. Próbki oczywiście nie zrobiłam i nie wyprałam. E, ale <laughs> no, liczę na to, że będzie dobrze. Ręka mi się mieści, więc e, nie będą, e, nie będą one na pewno jakieś strasznie malutkie. Na ten moment e, wygląda tak. Zabiorę tutaj jeszcze te żyłki.
Tak wygląda. Mi się bardzo podobają te takie ciemniejsze miejsca. Ta włóczka nie jest taka e, równa, tylko właśnie czasami są jakieś takie e, ciemniejsze fragmenty i nadaje to takiego jakiegoś rustykalnego charakteru e, do całych rękawiczek. Warkocze bardzo mi się podobają. Są też w fajny sposób robione i myślę, że mogę Wam e, o tym opowiedzieć, bo wzór jest darmowy. Tutaj te boczne warkocze to tak naprawdę nie są warkocze, tylko jedno oczko przełożone ponad e, dwoma kolejnymi, a w kolejnym rzędzie e, robimy narzut i przez to powstaje e, nam ta dziurka tutaj w środku. I wydaje mi się, że super to wychodzi, a jest dużo prostsze niż zrobienie warkoczy. I e, bardzo spodobał mi się ten pomysł. Myślę, że jeszcze gdzieś kiedyś będę chciała to wykorzystać. E, no tutaj dalej idziemy w górę, już niedługo będę e, zwężała, a potem robiła kciuk. No i oczywiście zostanie jeszcze druga rękawiczka, ale dosyć szybko mi to idzie. No i jest to moje e, kolejne podejście do pięciu drutów, a <laughs> na ten moment do czterech drutów, bo jeden e, wyjęłam, bo tą część warkoczową jednak lepiej mi się e, robiło tylko na jednym drucie, bo cały czas musiałabym tutaj zmieniać tą ilość oczek. No i <laughs> nie jest to moja e, niestety ulubiona technika. Wolę jednak dzierganie Magic Loopem, e, chociaż e, druty metalowe, e, które dostałam na spotkaniu Knit and the City jako nagrodę od Zuzy z Time to Knit. Te metalowe druty są fajniejsze od tych e, drewnianych, które miałam wcześniej, bambusowych. E, ale nadal chyba nie jest to e, <laughs> coś, po co będę bardzo często sięgała. E, po prostu jest ich strasznie dużo. Wszystkie trzeba mieć w odpowiedni sposób ułożone, żeby wygodnie się to dziergało. Zahaczają mi się o wszystko dookoła. Jakoś Magic Loop wydaje mi się dużo bardziej przyjazną metodą niż te pięć drutów. Ale tutaj już zostaję przy nich, nie będę kombinowała, bo nie chcę, żeby naprężenie było inne, więc te rękawiczki, jedną i drugą, którą będę za chwilę robiła, dokończę w ten sposób. Ale następnym razem chyba niestety po nie nie sięgnę.
Agnieszka Kuczyńska-Nit wrzuciła ostatnio na swoim Instagramie post dotyczący typu dziewiarek. Ja tak stwierdziłam, że w sumie wszystkie typy, które pasowałyby do mnie, są takie bardzo um, zorganizowane, poukładane, że wszystko mam w konkretnych pudełkach, e, rozplanowane na wszystkie kolejne projekty i że w sumie nie do końca tak bym chciała, żeby to wyglądało. Dlatego wszystkie włóczki wyjęłam z dotychczasowych pojemników i poukładałam tutaj w tej witrynce. I wydaje mi się, że <laughs> trochę lepiej to wygląda.
Widać, widać teraz, jakie kolory tutaj głównie są. <laughs> Same kremowe i beżowe. Odrobinę gdzieś się pojawia niebieskiego, ale naprawdę w niewielkich ilościach. I e, wydaje mi się, że dużo lepiej jednak to wygląda, tak estetycznie, dla mojej przyjemności samej z patrzenia e, na te włóczki. Mm, a jak były wszystkie zaplanowane w konkretnych pudełkach na e, projekty albo na ilości włóczek czy grubości, no to były faktycznie bardzo fajnie zorganizowane. Teraz takiego porządku może nie ma, ale nie wyglądały ładnie. W tych torbach wcale nie było ich widać, nie prezentowało się to w fajny sposób, dlatego stwierdziłam, że jednak te kwestie wizualne są dla mnie dosyć istotne i mogę tutaj trochę mój perfekcjonizm ograniczyć i jednak lepiej będzie to wyglądało w ten sposób. Dlatego zdecydowałam się, że wszystkie z tych włóczek powyjmuję, poprzekładam. Mniej więcej wiem, jak były ułożone, co jest na jaki projekt. A teraz przynajmniej ładnie się prezentują.
Dokończyłam wczoraj obie rękawiczki i był to naprawdę ekspresowy projekt, bo półtorej rękawiczki zrobiłam w ciągu jednego dnia, tylko pierwszą część tej pierwszej robiłam poprzedniego. Pokażę Wam, jak prezentują się na ręku. Nie są jeszcze wyprane, więc myślę, że trochę się rozciągną. Na mnie byłyby już idealne, ale moja mama ma troszkę e, większe, dłuższe e, palce niż ja. E, I często też nosi e, dłuższe paznokcie, więc e, dobrze będzie, jak się w praniu jeszcze troszkę rozciągną. Tak się prezentują. E, Fajnie jest zaprojektowany ten warkocz, że na jednej i na drugiej rękawiczce jest odwrotnie. To znaczy nie zaczyna się w ten sam sposób, tylko odwrotnie, tak żeby wyglądały one jednakowo. No i myślę, że są naprawdę fajne. Są takie dosyć grube, zbite. Jest tu troszkę miejsca, nie są aż tak bardzo ciasne, ale też są zdecydowanie ciaśniejsze niż te, które ja kiedyś robiłam dla siebie. I uwaga, uwaga, tamte rękawiczki poszły do sprucia i stwierdziłam, że będę dla siebie też robiła coś jeszcze raz, <laughs> bo tamte po prostu bardzo się rozciągnęły. Ja wtedy też strasznie luźno przerabiałam i nie zmieniałam drutów tak, żeby dopasować się do próbki, tylko stosowałam to, co producent zaleca, mimo że moje przerabianie było zupełnie inne. Dlatego dla siebie jakieś rękawiczki też będę wybierała. Rękawiczki albo mitenki, jeszcze nie wiem, na co się zdecyduję. A te idą do prania, a potem lecą do mojej mamy. No i w tym vlogu e, myślę, że to już wszystko. Życzę Wam miłego weekendu i do zobaczenia za tydzień. Cześć!